Cześć, witajcie na moim kanale. Z tej racji, że Wargaming obiecał mi ostatnio, że będę community contributorem, to postanowiłem na swoim kanale zaprzestać śmiesznych filmików i zająć się czymś naprawdę poważnym. I ten poważny temat to będą powtórki graczy, którzy będą wysyłali te powtórki. Będziemy oglądać oczywiście je i oceniać. Takiego czegoś pewnie jeszcze nikt nie wymyślił, także sądzę, że jestem pierwszy w tym temacie. I pierwsza powtórka, która do nas napłynęła, jest od gracza o niku Czudy, Czudziutki, Czadi, Czadi, Czadziutki. To bo to chyba jest po francusku. Czadi, Czadziutki, tak. Widzimy, że gracz będzie chciał grać Elc Evenem 90, czyli na pewno będzie tutaj bardzo dużo spota. Kto wie, może jeszcze coś dorzucić damage'u. Także no spodziewajmy się coś koło 8000, może 10 w sumie damage'u i wykrycia. Mapka Lakeville, także bardzo przyjemna mapa do spotowania. Widzimy, że rzuciło na same ósemki, także to też jest plus. Chociaż jakby były dziesiątki, to na pewno tego spota byłoby około 29 tysięcy albo nawet 47. No ale zobaczymy. Jest odliczanie. Tutaj nasz bohater już zastanawia się, w które miejsce szybko podjechać, żeby jak najwięcej tego spota dostać. Widzimy tutaj, że bardzo ładne manewry, które kończą się niestety uderzeniem w TS5. Także widzimy, że no, pewne problemy na samym początku, ale już wszystko jest bardzo dobrze. No niestety LT432 wyprzedził naszego bohatera, ale to pewnie nic się nie dzieje, bo widzimy, że zajął bardzo złą miejscówkę, stanął w krzakach. Kto to widział, żeby lighty stały w krzakach? Proszę zobaczyć, co tu robi nasz bohater. O, wykrył AT-15, to już jest na pewno wielki sukces. Podjeżdża do krzaka. Wyświetliła się śmieszna żarówka, to chyba chodziło o to, że prądu nie ma, czy coś takiego. Widzimy, dostał jeden strzał AT-15, drugi od Gsora. Jeszcze raz i jeszcze raz i nasz bohater, no niestety, ale umarł w 47 sekund, 43, 47, coś koło tego, także naprawdę kawał dobrej bitwy. No i cóż można powiedzieć. Czadi, Czadziutki, mam małą radę, bo wysłałeś również donata w postaci 15 zł. Nie graj lightami. Na pewno nie graj lightami i w ogóle nie graj w tą grę. Także tyle ode mnie. Pamiętajcie, żeby podsyłać swoje powtórki. Najlepsze będą wybierane. I co? Nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z wami i życzyć smacznej kawusi. Bajo.